Kolejna grupa uczniów ze szkoły podstawowej w Mochnaczce Niżnej miała okazję uczestniczyć w ciekawych warsztatach pod nazwą Nauka przez zabawę – ważne zagadnienia z ekologii. Tym razem najmłodsi po zapoznaniu się z najważniejszymi aspektami ochrony powietrza i przyrody mogli też wziąć udział w ciekawym eksperymencie, dzięki któremu uczestnicy warsztatów na własne oczy zobaczyli, jak wygląda prawdziwy smog. Dzięki temu z pewnością zapamiętają, dlaczego trzeba z nim walczyć.
Smog to nieczyste powietrze. Smog bierze się z pieców. Smog bierze się z kominu.
Po eksperymentach przyszedł czas na wspólne tworzenie dużego plakatu promującego ekologię, który można było później podziwiać w centrum miejscowości. Dzięki niemu nie tylko najmłodsi, ale również ci nieco starsi mieli okazję przypomnieć sobie, jak ważna dla nas wszystkich jest ochrona powietrza.